Na tysiąc łapek w górę, no to przyjdzie do was pan Paweł, no i da wam własny telefon nowy. Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama Weziv. Każdy komentarz o treści kamera serduszkuje, także piszcie w komentarzu kamera, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No i wiem, że na moim drugim kanale dawno nowego filmu nie było, zapraszam na ten mój drugi kanał również, ponieważ tam jest mega fajny film ostatni, ale generalnie dlaczego tam nie było filmu? No dlatego, że po prostu spadł śnieg, no i strasznie śnieży, ale jak przestanie, no to zamierzam wyjść na rower i coś dla was nagrać. No i zapraszam do opcji wesprzyj na moim kanale dla chętnych, no a my już oczywiście możemy przejść do odcinka. Dobra, a więc generalnie witam was w Fortnite, no i dzisiaj sobie pierwszy błąd wykonamy w lobby, także w ogóle będzie to mega fajny błędzik. No i jedyne co teraz musimy zrobić, jak jesteśmy w lobby, no to musimy sobie wejść w szafkę i znaleźć sobie po prostu skina, który ma taką nietypową pozycję, jakby nie stoi tak normalnie, tylko ma jakoś ręce uniesione czy coś takiego. Trzeba znaleźć takiego skina, który ma taką nietypową pozycję. Czy ja tutaj gdzieś takiego mam teraz, bo możliwe, że ja w ogóle takiego nie mam, ale nie, chyba ten może być, ale jakbyśmy znaleźli jakiegoś, który jest tak po prostu bardziej tak jakby ma te ręce. O, na przykład ten. No i generalnie musimy sobie wziąć takiego skina. No i teraz musimy po prostu kliknąć wybierz tryb kreatywny, a właściwie to po prostu musimy kliknąć wybierz tryb, no i ratowanie świata, nie wiem czemu powiedziałem kreatywny. No, no i w każdym bądź razie, w tym momencie musimy sobie w ratowaniu świata, w szafce będziemy musieli sobie wybrać po prostu skina, którego będziemy chcieli zyskać, tylko ja sobie oczywiście odbiorę nagrodę, także dobra. No i teraz musimy sobie po prostu w szafce tutaj wybrać skina, którego będziemy chcieli mieć jakby w Fortnite, w tej, w tej pozycji, także powiedzmy, że ja bym chciał mieć... Ja bym chciał mieć jakiegoś skinka, hmm, może, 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 może byśmy chcieli tego skina, bo to musi być skin, który ma normalną pozycję. No i teraz klikamy z powrotem, wybierz tryb gry. No i teraz powinniśmy mieć w lobby właśnie tego skinka z taką dziwną pozycją, jeśli ten błąd działa. No i jak widzicie, tak, a nie dość, że mamy z tą dziwną pozycją, no to mamy tak pobagowanego go. Także co, myślę, że jest to tak naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. Możecie wejść na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i dajcie znać, czy wiedzieliście o tym błędzie. Generalnie w ten sposób możecie potrolować sobie znajomych, że na przykład macie jakiegoś skina przedwcześnie, czy coś takiego. Nie wiem, czy to widzą inni gracze, nie mam za bardzo z kim tego obecnie sprawdzić, ale jeśli to widzą inni gracze, no to generalnie to jest w ogóle jeszcze epickie, ale nie jestem pewien, czy to widzą inni gracze, także możecie sobie zna- z jakimś znajomym przetestować. No i czy za ten błąd dostaniecie bana? No i na jakieś dziewięćdziesiąt procent nie. Teoretycznie, no to w teorii samej możecie dostać bana, ale praktycznie no to wątpię, żebyście za coś takiego dostali bana, chyba żebyście, nie wiem, no próbowali jakoś wykonywać to do jakichś swoich własnych celów, no to wtedy możecie dostać bana, ale generalnie, żeby na przykład potrolować znajomych czy coś takiego, no to raczej bana nie dostaniecie. No i generalnie tak naprawdę to jest mega fajne, co obecnie tutaj widzicie na ekranie. No i No, nie mam tutaj za dużo nic do gadania, no naprawdę jest to mega fajny błąd. No i w ten sposób tak naprawdę mamy nowego darmowego skina, a właściwie to mamy nieskończoność takich skinów. No i w sumie, no to myślę, że możemy sobie jeszcze z jednym skinem to wykonać na szybko, także weźmy sobie jeszcze jakiegoś innego skina. Na przykład może byśmy chcieli w tej pozycji. Także dobra. Tak byśmy chcieli. No i teraz klikamy sobie wybierz tryb kreatywny, no i sobie weźmiemy jakiegoś skina, którego nie ma na pewno w Fortnite. Hmm, jakiego nie ma w Fortnite w tym, bo teraz przetestujemy, czy to działa z innymi skinami. Myślę, że może nie być skina tego i tego na pewno nie ma. No i sobie przetestujemy, czy to zadziała teraz. No i generalnie, no to sobie teraz sprawdzimy, czy to działa właśnie ze skinami, których nawet nie ma w, na tym trybie. No i niestety nie działa ze skinami, których nie ma na tym trybie. Także to musi być tryb, a właściwie to musi być skin, który jest normalnie również w trybie tym jakby darmowym Fortnite'a. Także co? No tak naprawdę jest to naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, możecie wejść na mojego Instagrama Wezifyty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Pamiętajcie, że każdy komentarz o treści kamera serduszkuje, także piszcie w komentarzu kamera, a ja wam przypinam serduszko. No i nie wiem, czy wiecie, ale na tysiąc łapek w górę, no to przyjdzie do was pan Paweł, no i da wam własny telefon nowy, także co, zostawiajcie łapki w górę, no jak coś to jest żart, żeby nie było zaraz. No i dobra, myślę, że tak naprawdę mega fajny błąd, zostawmy łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Wezifyty, na mojego Discorda, no a my już oczywiście będziemy przechodzić do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie to teraz musimy sobie wejść w szafkę, no i wybrać sobie zbierak, który po prostu jest podwójny, ale jakby ma edycję stylu na pojedynczy. No i ja mam taki jeden zbierak, no i to jest zbierak nowy z Marvela i on jest gdzieś tutaj. On chyba był nawet z tego co wiem darmowy, także no, generalnie on wygląda tak. No i musimy sobie wybrać jego styl, właśnie nie ten podwójny, który jest domyślny, tylko ten, czyli pojedynczy. No i klikamy sobie zapisz, no i musimy sobie wejść w kraj. No i teraz na przykład ja sobie wejdę na laboratorium bojowym, ale z tego co wiem to chyba można wykorzystać nawet na trybie solo. Ale ja sobie wejdę na laboratorium bojowym, żeby na pewno nikomu nie przeszkadzać, chociaż wątpię, że w jakimkolwiek stopniu to by mogło komukolwiek przeszkadzać. No ale wiecie jak to jest, lepiej być pewnym po prostu, że no nie będziemy nikomu przeszkadzać. No i dobra, teraz w każdym bądź razie musimy się udać tutaj w strefę punktu zerowego. Także właśnie, no to jest dosłownie chwila, moment, dosłownie nam zostało dziewięćset metrów. No i w ogóle będzie to błąd, dzięki któremu otrzymamy nowy zbierak, tak jakby nowy zbierak, będzie to po prostu stary zbierak, ale przerobiony. No i będzie to naprawdę mega epicko wszystko wyglądało. No i dajcie znać właśnie, czy wiecie, czy już się domyślacie, o jaki błąd chodzi. Pokazywałem kiedyś podobny błąd, ale ten błąd jest inny, inaczej to wszystko działa.
Ale otrzyma-, otrzymywaliśmy podobny efekt, tylko że według mnie sporo brzydszy, sporo gorszy. No a ten błąd będzie po prostu lepszy, będzie dawał lepszy efekt tego zbieraka. Także generalnie no to będziemy potrzebowali naszej klawiatury, bądź no nie wiem, pada, na czym wy tam gracie, żeby móc skakać, no jakby no to jest oczywiste. No i no, teraz musimy sobie polecieć gdzieś w strefę właśnie punktu zerowego i znaleźć te kryształki, które możemy normalnie sobie zjeść. Także z tego co wiem, to one, można je, o, tutaj na przykład znaleźć. No i jak widzicie, przyjrzyjcie się teraz temu zbierakowi. No i klikniemy sobie zużyj i teraz musimy zdouble jumpować. No i jak widzicie, zbierak jest podwójny, po prostu z dwóch stron mamy taki zbierak i z daleka, o nie, i teraz straciłem to, a nie, jest cały czas. No i teraz z daleka to wygląda, jakbyśmy mieli po prostu taki zbierak, jakby z jednej i z drugiej strony tak wyglądał. No i naprawdę wszystko to jest epickie. Możemy sobie zbierać w ten sposób macy. Naprawdę to mega epicko wygląda. No i już chyba nawet ten efekt kulki ze mnie zszedł, a ja dalej mam ten zbierak. Także jak widzicie, jest to naprawdę epickie i dopóki nie zmienimy chyba zbieraka na cokolwiek innego, no to zachowamy to, bo teraz na przykład weźmy sobie to, no i już widzieliście, że straciłem ten efekt. Ale generalnie to w ten sposób możemy otrzymać jakiś darmowy zbierak, tak no dosłownie na chwilkę. Ale fajnie by było, jakby w ogóle Epic wprowadziło tego typu zbieraki, takie żeby były po dwóch stronach tak jakoś zrobione, że z jednej i z drugiej strony, to by było naprawdę epickie. No i dajcie znać właśnie, czy chcielibyście takie zbieraki zobaczyć w Fortnite. No i dobra, teraz sobie zejdziemy, no i może jeszcze raz weźmiemy tą kuleczkę, może jeszcze raz jakby zużyjemy sobie ten kryształek, także dobra. No i teraz użyjmy double jumpa, no i jak widzicie, to działa, także no. Naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, możecie wejść do mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No a ja myślę, że możemy tym akcentem przejść do kolejnego błędu. Dobra, a więc wątpię, żeby ten błąd się wam kiedykolwiek przydał, jest to taki błąd ciekawostkowy, ale w sumie może jakoś wymyślilibyście sobie coś, żeby się przydał, no nie wiem, zależy od tego, jakie macie pomysły. W każdym bądź razie, no to ten błąd jest czysto ciekawostkowy i odkryłem go całkowicie przez przypadek teraz obecnie. Także no, generalnie, no to to jest coś takiego, żeby, że nie będziemy otrzymywać strat H P od właśnie tego, że sobie strzelimy tak, tym, że sobie właśnie, no tak zrobimy tym R P G-iem. No i jak to teraz zrobić? No to musimy po prostu wejść sobie na tego tirka, także sobie wchodzimy na tirka, tylko nie w ten sposób jak ja to teraz zrobiłem, tylko w inny. Zaraz już wam tłumaczę jak, gdzieś tutaj. No nie, nie mogę. Nie mogę teraz wejść, za bardzo się zbagował ten tirek. Dobra. Musimy po prostu stanąć w miarę na tym tirku.
Tylko że to może być teraz cięższe niż się wydaje. Gdzieś tutaj, o dobra. No i w tym momencie musimy strzelić tutaj R P G-iem. No i jak widzicie, ja nie otrzymałem żadnych strat H P, a Tirek zaczął być zbagowany. No generalnie nie da się na niego wskoczyć w żaden sposób. Tirek oczywiście otrzymuje stratę H P, ale no generalnie ten Tirek jest całkowicie zbagowany, jak widzicie w tym momencie. No i jakby nie wiem, co się dzieje, nie wiem, na co to wpływa. Ale jak widzicie cały czas, no nawet jak po prostu tutaj oddam ten strzał, tylko muszę wejść, no to nie dostaję strat H P, tylko Tirek dostaje cały czas. Chwilkę, tylko sobie go odbagujmy. O nie, on się dalej nie odbagował. No dobra, w każdym bądź razie jak widzicie, to cały czas działa. No i to jest taki śmieszny błędzik, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. Zostawcie właśnie tą łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Pamiętajcie właśnie, że każdy komentarz o treści kamera serduszkuje, także piszcie w komentarzu kamera, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i co, ja się już oczywiście z wami będę żegnał, trzymajcie się, no i cześć!